Nie! Ale ta psycha już siada powoli, jest masakra, jest tak ciężko. Skąd? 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 I tak ta twierdza była tak rozpierdzielona. Skąd?
Kiloni migrowales już swoje konto M C.
No żeż kurna no! Czemu? Przepraszam, czat. Zjebałem. Zestrałem się. I trzeba do znudzenia muszę przypominać ludziom jakimś człowiekiem, by nikt nie zapomniał o jego występkach. Tak, to prawda. Ale to też... To też nie może się dziać tylko przez jedną osobę. Ja pierdzielę. Co się dzisiaj dzieje? Co się dzisiaj dzieje? Co się dzieje?
Milnowi nie ma to jak dać troszkę pieniążka Mandziuli, uwielbiam cię osiem złotych.
Dziękuję ślicznie, mordeczko, pozdrawiam. Ale zajebisty bi... Wow. Wow. Ja pierdzielę, nigdy chyba nie widziałem aż tak dobrego netheru. Dobra, czat, walimy wiadro. Ale wiadro. Okej. Tutaj macie bloki złota. O Jezu, wy będziecie mieli je tak pochowane. Nie! Nie chcę tego grać. To mnie za bardzo bolało. To mnie za bardzo, to mnie fizycznie zabolało, jak to zobaczyłem. To mnie fizycznie zabolało. To były perły. Nie, to mnie za bardzo zabolało. Nie mogłem tego grać. Wola, wola, w, nie chciałem już tego grać. Nie. Nie, czat. Nie. Nie dało się. Nie dało się, nie, nie. Psycha mi siadła, jak to zobaczyłem. Psycha siada. Ale ta psycha już siada powoli. Jest masakra. Jest tak ciężko zrobić jakiegoś dobrego runa teraz. Bo ja mam w głowie tak, ja wykręciłem trzydzieści siedem minut. Ja wychodzę z Netheru w dwudziestej, w dwudziestej czwartej minucie, ja mam takie, Jezu, jak późno.